Halo? A, halo? Halo? No. Halo, no jesteśmy już na miejscu, jesteśmy, jest kamera, jesteśmy my wszyscy tutaj. No wiem, tak, wiem, święto, no dzisiaj Dzień Dziecka, także pozdrawiam moje dzieci tam, Celinkę, Filipka, pozdrawiam Maksia, Lulu, Marcelka i Lidzie, nabombałem to mam teraz, dobrze jest. Co? Nie no, no miało być jakieś, co, no co miało być, jakieś miały być tutaj, mieliśmy materiał robić, jakieś kontrowersje miały być, no tak słyszałem, co mi redaktor mówił, że co, że tu mieszka jakiś bogaty chłop, co mieszka z babą bez ślubu, ale to jest kontrowersja, no przecież to jest żadna...
Janusz! Janusz!
Tak?
A ty wiesz, jakie jest dzisiaj święto?
No dla mnie, Krystyno, nie ma żadnego święta.
Jest takie piękne święto, mało mi go nie znieśli. Dobrze, że mi go nie znieśli, bo bym była strasznie smutna, jakby mi znieśli. Janusz, czy ty wiesz, jakie jest dzisiaj święto?
Krystyno, dobrze, jakie jest dzisiaj święto?
Dzisiaj jest Światowy Dzień Seksu Bez Zobowiązań.
Krystyno, nie ma takiego święta!
Jak nie ma? Ja go przed chwilą obchodziłam.
Tak.
2 razy!
Zenon? Nie ma, Krystyno, takiego święta.
Janusz, ja już tak dawno nie miałam prawdziwego mężczyzny w swoim najbliższym otoczeniu.
Krystyno, a ja?
Janusz, a ty?
Hmm?
A ty jesteś jak dzięcioł.
O.
Puka tylko w drewno.
Dzień dobry państwu, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, a kim pan jest?
No ja jestem redaktorem TVP, przyjechaliśmy w końcu do państwa tutaj, robić program przyjechaliśmy.
Proszę, jaki program?
To ksiądz mnie pyta, jaki program? To przecież to wy nas tutaj zaprosiliście.
Kto?
Baranów 100.
Co?
Jajco.
Krystyno, silencjum!
Dobra, tam będziesz się popisywał, też umiem po łacinie. Mogę powiedzieć?
Nie.
Wypierdalaj.
Krystyno!
Oj, przepraszam!
Czy Krystyna maczała palce w tym zaproszeniu?
Tak, dotąd.
O nie.
Dobrze, no, czyli to się okazuje, że to pani Krystyna nas tutaj zaprosiła.
Tak, to ja.
No to fantastycznie.
No dobrze, ale z czym to się wiąże?
No, proszę księdza, z tym, że cała Polska zobaczy was na żywo.
Co?
No, na żywo, za 3 sekundy.
Jak?
Wchodzimy na żywo, machamy, machamy, wchodzimy na żywo, proszę bardzo.
Co?
Drodzy Państwo, witamy Pytanie na śniadanie. Jesteśmy pierwszą interaktywną telewizją, że nawet ci przed telewizorami do nas machają i my to widzimy. Proszę, witamy w najpiękniejszej parafii w Polsce, z miejsca, gdzie wszystko, czy wszystko w porządku, pani Krystyna?
Zwiększam szansę na udany wieczór.
<laughs> Drodzy Państwo, jesteśmy w najpiękniejszej parafii w Polsce, gdzie czas płynie wolniej, a ludziom żyje się lepiej. Drodzy Państwo, na tej parafii jest z nami osoba nietuzinkowa, fantastyczna, piękna zarówno w środku, jak i na zewnątrz. Jak mówią mieszkańcy Opola, gwiazda tej parafii.
Skąd on wiedział?
<laughs> No, muszę zadać to pytanie, aż mnie język świerzbi, zadam to pytanie. Jak ksiądz to wszystko ogarnia?
Spalę ci dom!
Słucham, pani coś do mnie mówiła? Co?
Nie, do ciebie nic nie mówiłem, się do ciebie w życiu nie odezwała. Co to do ciebie mówię? Nie, nie, nie.
Dobrze, bo na żywo jesteśmy także, przypominam, nic nie mówiła pani.
Ja wiem, dlatego mówię, dlatego mówię.
Okej, to ja zadam...
Dojadę cię. Bój się.
Pani mogła... Przecież jak ksiądz to wszystko robi, ksiądz to?
No ale jak... Przecież ja nie sam, nie sam.
Nie, nie sam, nie sam.
Jest jeszcze najważniejsza osoba.
No nareszcie.
Osoba Ducha Świętego.
Śpisz w nogach!
Znowu?
Janusz, w tej chwili do kąta, tu do pana Marcinka, będziesz sobie stał, proszę sobie przemyśleć swoje postępowanie.
Co tu się dzieje, ludzie święci? On tak zawsze?
On ma na drugie Florian, stoi i pilnuje sikawki.
Ludzie święci.
Dobra, i proszę pana, my na naszej parafii dążymy do ideału. Jestem ja, jest ksiądz Janusz i szukamy kogoś do trójkąta.
Nie, nie, nie.
Drodzy Państwo, <laughs> cóż tam, widzimy się po przerwie reklamowej.
Na cito!
<laughs> Jest, proszę, nie można.
Krystyno! Krystyna nie może Krystyna takich rzeczy na żywo w telewizji opowiadać, no.
A ty mi nie będziesz mówił, co ja mogę mówić, a co ja nie mogę mówić.
No dobrze, ja może załatwię.
O nie.
Pani Krystyno, ja jako reporter z wieloletnim doświadczeniem apeluję do pani, czy pani mogłaby się delikatnie przesunąć w tę stronę, jak będziemy znowu na żywo? Dobrze, że będzie pani lepiej wyglądała w oku kamery, dobrze? Mogłaby się pani delikatnie... Znaczy bardziej jakby... Jakby pani mogła jeszcze
Tyle?
<laughs> A kręgosłup wytrzyma?
Wytrzyma, a w pysk nie chcesz?
Krystyno, spokojnie, spokojnie. Ja wiem, że Krystyna przekwita, ale...
Ja przekwitam. Ja przekwitam. A ty nigdy nie zapyliłeś 1-1.
Wchodzimy na żywo wchodzimy, na żywo wchodzimy, ludzie święci.
Tu wchodzimy?
I machamy, Mamy. <laughs> Witamy ponownie w najpiękniejszej parafii w Polsce. Drodzy Państwo, piękne miejsce, sielski klimat, cudowne zapachy, zwłaszcza z tej strony dochodzi jakiś zapach. Nie są...
Napastator! Napastuje mnie!
Ja nie na pastor.
Napastator!
Panie redaktorze, to są takie zapachy, tak w nos dają, jak te przekupy, co mamy dookoła. Matko, co ja mówię?
Tak, proszę sprzątać po tych swoich psach domowych, tych jeleniach, dzikach, co wy tam sobie wyhodowaliście. Jak ostatnio wyszłam w takich pięknych kościołowych se gumiakach, jak w to wdepłam, to jak mi wyżarło, to mi z tego japonki zostały.
Drodzy Państwo, tylko u nas w naszej telewizji takie tematy przy śniadaniu. <laughs> Drodzy Państwo, ale przeprowadziłem śledztwo i dowiedziałem się, dlaczego tu jesteśmy. Ponieważ na tej parafii odbędą się pierwsze w Polsce Światowe Dni Seniora!
<laughs> Janusz, nie dziękuj!
Po co, Krystynie, Światowe Dni Seniora?
Bo na Światowych Dniach Młodzieży zostałam pominięta.
Krystyno!
Janusz, no to jest jedyne moje marzenie erotyczne, geriatryczne.
Ale Krystyno, jak my to wszystkich pomieścimy?
No jak pomieścimy? Przecież zobacz, wszyscy są.
Tak, przecież to nie są sami seniorzy.
No a prosiłam, żeby przyszli z opiekunami.
Jakimi opiekunami?
A co ty regulaminu nie czytałeś?
Co?
Opiekun ma być młody, wysportowany, ma mieć taką klatę nieobskubaną, takie, żeby miał gobeliny, żeby sobie mogło warkocze porobić, żeby był naprawdę wytrzymały, żeby był otwarty na eksperymenty. Nie musi mówić po polsku. Ja se poradzę.
To jak się Krystyna z nim dogada?
Mowa ciała.
Nie.
Drodzy Państwo, przecież takie Światowe Dni Seniora to jest przedsięwzięcie. Skąd wy na to weźmiecie pieniądze?
No właśnie, Janusz, ja się właśnie bardzo zastanawiam, skąd ty na to wszystko weźmiesz szmal?
Ja się Krystynie nie dam sprowokować. Ja właśnie zapłaciłem ostatnią ratę grzywny.
Ostatnią ratę grzywny? Janusz, za co?
Za piknik parafialny, co Krystyna go zorganizowała.
A przestań to. Piknik jak piknik.
Dla wierzących nudystów.
A ja cię prosiłam, wyluzuj się, rozbierz, poprowadź animację.
Tam wszyscy byli nago.
Ty nie chciałeś, to inny ksiądz poprowadził.
A skąd Krystyna wiedziała, że to był ksiądz?
Bo jako jedyny na warsztatach z wikliny zrobił tacę. I ją trzymał bez użycia rąk. Myśmy z dziewczynami bilon wrzucały. To się w ogóle nie chybotało.
To skąd pieniądze na to przedsięwzięcie? Przecież to jest...
Dobra, tam w kwestii finansów jestem naprawdę spokojna.
O!
Janusz, wygrałeś konkurs.
Jaki konkurs?
A, bo ja tylko tobie nie powiedziałam. Janusz, w tamtym tygodniu byłeś taki strasznie chory, pamiętasz, żeś leżał, miałeś 40 stopni gorączki w takiej malignie, mówisz, Krystyna, Krystyna, chodź mi przyłóż, chodź mi przyłóż. Ja mówię, Janusz, co ty mówisz, chodź ci przyłóż. Dobra, przyjdę. No i żeś taki leżał, no to ci wzięłam, wsadziłam
Co?
rekwizyt w rękę, cyknęłam fotkę i wygrałeś konkurs.
Jaki konkurs?
Zostałeś twarzą wina mszalnego.
No, to nie jest tak źle.
O nazwie Moczy Morda.
Krystyno!
Aj, przepraszam.
Ale ja właśnie tak księdza skądś kojarzę, ta twarz mi coś teraz tak się...
Tak, tak, może być, bo on jest wywieszony na wszystkich billboardach w Polsce. Podpisał zgodę na wszystkie formy reklamy, naprawdę.
Ja podpisałem?
Podpisałeś swoim długopisem, moją ręką, podpisałeś zgodę na wszystko. Jesteś w internecie, jesteś w darknecie, jesteś wszędzie. Nawet się przy tym uśmiechałeś.
Ja się uśmiechałem.
No zawsze się uśmiechasz, jak jesteś nieprzytomny. Ma to swoje dobre strony.
Niby jakie?
W trumnie będziesz ładnie wyglądał.
Nie, Krystyno, dość, dość tego szaleństwa. Krystyna zawsze sobie coś wymyśli, nie skonsultuje, a później nie myśli o konsekwencjach.
A ty myślisz o konsekwencjach, myślałeś, jak żeś do stajenki niedźwiedzia przyprowadził?
To była ludzka, zwykła pomyłka, to coś wyglądało jak baran.
No to spójrz w lustro, to się więcej nie pomylisz.
Drodzy Państwo, cóż za emocje! Nawet życie by nie napisało tego scenariusza. Ja się cieszę, że tu jesteśmy.
Tak, tak, a żebyś ty wiedział, jakie ostatnio wyprawiałam imieniny Januszowi.
Jakie imieniny? Mnie na nich nie było.
No bardzo dobrze, bo byś wszystko zepsuł. Taką imprezę zorganizowałam, gdzie se, stań se gdzieś, zorganizowałam, że nawet stara Piciakowa przyszła, ta co miała przedwczoraj pogrzeb, no rozumiesz, wygrzebała się z ziemi, jeszcze miała ziemię w oczach, przyszła i mówiła,
Ja?
naprawdę. Ja mówię, naprawdę, ty tutaj? A ona mówi, no mnie by nie mogło zabraknąć, słuchaj. Jak mnie wystroili, zęby mi wsadzili, jestem. I wzięła, i się bawiła, i tańczyła, i taki obrót, i drugi, i trzeci. Się wzięła, jak się wzięła, się pizła, jak spadła na dzwonnicę, to ze dwa zęby wybiła.
O ludzie święci.
No i stał się cud. Już nie jest szczerbata.
Ale ja przecież dwa zęby wybiła.
No ale dwa ostatnie.
<laughs>
A Krystyna chociaż biskupa na tę imprezę zaprosiła?
O co ty mnie podejrzewasz?
No.
Ja bym biskupa nie zaprosiła, przecież nasz biskup to jest wspaniały człowiek, to jest taka persona, ja go potraktowałam na sposób szczególny. Ja mu podałam inny adres imprezy.
Gdzie Krystyna wysłała biskupa?
Do papugarni. Żeby se trochę poskrzeczał. Tylko mój błąd polegał na tym, że się nie wstrzeliłam w godzinę otwarcia. Ale ksiądz biskup nasz to ma ogromną wiarę, jaką on ma wielką wiarę, on ma taką.
A po czym Krystyna to poznała?
Do rana wierzył, że mu otworzą.
Krystyno, nie, nie będzie żadnych Światowych Dni Seniora. Ja dla Krystyny mogę dużo, ale Światowych Dni Seniora nie będzie.
O ludź. Nie będzie?
Janusz, ale jak? Przecież ja se tu od pyska odejmuję, żebyś ty mógł mieć. Ja się upadlam, żeby tobie było dobrze. Ja tu wszystko robię, żebyś ty istniał. Ja nic, ja nic. Janusz, zgódź się. Jęcz ze mną. Jęcz.
Nie mogę jęczeć.
Wyżej. Janusz, spełnisz moją ostatnią wolę.
No dobrze, ostatnią jaką?
Żebyś ty poszedł, Janusz, do takiego programu, żebyś w końcu ty był doceniony, żeby wszystkie oczy były zwrócone na ciebie, żebyś naprawdę w końcu naprawdę zaistniał.
Dobrze, Krystyno, pójdę. Jaki to program?
Magia na gości.
Nie, Krystyno, Krystyno, nie, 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 nie.
Dobrze, dobrze, ja zrobię, ja zrobię.
Nie, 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 nie.